Cześć, ja nazywam się Janek, a ten materiał poświęcony jest testom polowym ciągnika deutz fahr siedem dwieście pięćdziesiąt T T V, czyli jak sama nazwa wskazuje, jest to deutz fahr serii siedem o mocy dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Znajdujemy się na polu pana Pawła, który właśnie testuje ten ciągnik. E, Jest z nami również Miłosz, który jest, e, kierownikiem do spraw kluczowych klientów firmy deutz fahr, koncernu S D F. Zapraszamy! No to panie Pawle, jakie, jak pierwsze wrażenia po, po pierwszych kilku kilometrach?
Ciągnik bardzo w porządku, naprawdę robi robotę jak trzeba. Funkcjonalność jest naprawdę spoko. To, to myślałem, że ta elektryka będzie dość, dość taka skomplikowana, ale jest do, prosty w obsłudze.
Okej.
Więc myślę, że jest ok.
A jeśli chodzi o, o pana profil gospodarstwa, czy jest to produkcja zwierzęca, roślinna?
Roślina.
To jest głównie, głównie roślina i plus.
Tak, plus roślina. Brat ma zwierzęta, to tak razem jakoś tam.
Rozumiem.
Cześć, nazywam się Miłosz Wilim, e, pracuję w firmie deutz fahr od osiemnastu lat i dzisiaj wspólnie z naszym autoryzowanym dealerem, firmą EDMASZ z Wysokiego Mazowieckiego, jesteśmy na polu pana Pawła. Ciągnik, ciągnik wyposażony jest w silnik sześciocylindrowy Deutz-Fahra e, o mocy dwustu pięćdziesięciu koni. Dostęp do silnika, widzicie, jest bardzo prosty, łatwy, a jeszcze łatwiejsza jest jego obsługa codzienna, co jest bardzo istotne. Za pomocą jednej dźwigni otwieramy pakiet chłodnic. Łatwy dostęp i czyścimy każdą chłodnicę z zanieczyszczeń, które się zbierają w ciągniku. Tak samo łatwy dostęp, prosty. Zamkniemy tutaj. Dostęp do filtra powietrza. Filtr powietrza na najnowszej technologii PowerCore, czyli małe gabaryty, ale znakomita wydajność, dłuższa żywotność. Pamiętamy, że filtr otrzepujemy, nigdy go nie przedmuchujemy, żeby nie zniszczyć jego struktury. Warto wspomnieć, że ciągnik jest wyposażony w system nawigacji AgroSky. Nawigacja AgroSky używana w ciągnikach deutz fahr ma precyzję do dwóch, do dwóch centymetrów, wspomagana sygnałem R T K, przesyłany za pomocą internetu. My dzisiaj pracujemy z pługiem, więc nie używamy tej nawigacji, ale przyjechaliśmy pokazać rolnikowi, zademonstrować, jak ten system pracuje i jak jest użyteczny.
Jest to wersja Warrior, która, jak pewnie zauważacie, różni się kolorem od wersji, od wersji regularnej, czyli tej, tej zielonej. Miłosza, co jeszcze wyróżnia, wyróżnia tą wersję Warrior?
Tak, Janku, jak wspomniałeś, nie? Przede wszystkim na pierwszy rzut oka to widać, nie? Jest, jest to czarny ciągnik, ale to nie tylko, to przede wszystkim też co widzimy, no nie? To są światła L E D czwartej generacji. Tak samo w wyposażeniu tej Warrior jest dodatkowo klimatronik. Dodatkowo jest też wygodniejszy fotel, prawda, większy, z większą ilością funkcji, z pompowanym lędźwią, z y, możliwością skrętu tego fotela. To są te zalety. No i tak samo jeszcze zalety takie wizualne, to w postaci chromowanej osłony na rurze wydechowej. To są te plusy pakietu Warrior, tego czego nie ma w standardzie.
To ostatnie pytanie, hydraulika.
Hydraulika, e, hydra-, ten ciągnik jest wyposażony w hydraulikę sto sześćdziesiąt litrów na minutę. Jest to hydraulika typu load sensing. Load sensing, czyli pracuje ona w momencie, na, e, kiedy jest zapotrzebowanie. W momencie, kiedy nie ma zapotrzebowania na hydraulikę, jest, pracuje na bardzo niskich obrotach, z bardzo małym wykorzystaniem mocy ciągnika. E, w momencie, kiedy następuje zapotrzebowanie, tak jak tutaj pracujemy z pługiem, czyli na obrót pługa, załącza się, prawda, i zaczyna pracować, e, w stu procentach wykorzystywaną. Ważna jest rzecz, to hydraulika w tym ciągniku jest, e, ma oddzielny zbiornik. Czyli jeżeli nie mieszamy tego z oleju z olejem, nie ciągniemy z, z przekładni, tylko z oddzielnego zbiornika. Więc jeżeli byśmy chcieli gdzieś tam sąsiadowi, od sąsiada pożyczyć jakąś maszynę i wykorzystać ten ciągnik, nie wiem, co ten sąsiad ma, jaki olej, żeby nie zająć, to tutaj mamy to zabezpieczenie.
Mhm.
Nie uszkodzimy skrzyni biegów, będziemy mieć to bezpiecznie.
A proszę powiedzieć, bo to na pewno będzie interesować oglądających, a z jakimi maszynami potencjalnie ten ciągnik mógłby współpracować w Pana gospodarstwie?
Ten dwieście pięćdziesiąt koni to pracowałby przede wszystkim z pługiem Lemken, tak jak właśnie jedzie, pięciu, pięcioskibowy, Väderstad Tempo osiem i Horsch Pronto cztery D C, czterometrowy.
Aha, okej. No czyli...
No oczywiście jakaś talerzówka w przyszłości sześciometrowa, coś gruber.
Okej.
No i głębosz trzymetrowy Attila.
No czyli duże, duże maszyny do, do dużego ciągnika, prawda?
Do dużego ciągnika. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Jeśli Wam się podobał, zasubskrybujcie nasz kanał. Zapraszamy również na nasz profil na Facebooku, gdzie regularnie wrzucamy posty z życia codziennego firmy. Zapraszamy również na naszą stronę internetową w w w kropka edmasz kropka p l. Do zobaczenia!